W tym filmie pokażę Wam 10 przykładów, jak szybko wygrać w warcaby na każdym poziomie. Wszystkie pozycje, które Wam zaprezentuję, pochodzą z turnieju rangi Pucharu Świata RotterDams Open 2023, w którym mieliśmy swoją polską przedstawicielkę. I której, bo oczywiście o Kasi Stańczuk mowa, partia też znajdzie się w naszych rozważaniach. Czy dobrze, czy źle, oglądajcie i zobaczcie. Nowe filmy wpadają na kanał w niedzielę o 12 i w czwartki o 19, więc nie zapomnijcie subskrybować kanału Warcaby dla lekcji takich jak ta. Nie przedłużając, lecimy z tematem. A lecieć będziemy chronologicznie, czyli od ciekawych wydarzeń z pierwszej rundy turnieju, przypominam, RotterDams Open. Co ciekawe, ten turniej, właściwie to miasto ma warcaby w nazwie. Rotterdam, Dam, Dams, wiecie o co chodzi, nieważne. Arcymistrz Wouter Sipma grał ze swoim rodakiem Janem den Hoffem. No i Wouter kontroluje pole 24, próbuje okrążać, podchwycać piona 23, taki plan zbliżony do półklasyki i zastawia posunięciem 33-29 masę ciekawych pułapek. Jedyną opcją było grać teraz 19-24, ale jego przeciwnik zagrał 11-17, no i wpadł na kombinację, co możecie też widzieć po wystrzeliwującym termometrze po prawej. Pauzujcie, spróbujcie rozwiązać sami, bo ja rozwiązanie już Wam podaję. 37-31, potem oddajemy 27-22, bijąc dwa piony, wyciągamy kamienia czarnego z pola 13, czarne odbijają, więc kolejność wraca do białych i białe przeprowadzają uderzenie mostek. 38-33, dwa kamienie za 3, które bijąc białe lądują na damce. Piękny, taktyczny sposób wygrywania. Pamiętajcie, że kombinacje w warcabach to najszybszy, najbardziej efektywny sposób na to, żeby pokonywać przeciwników. Zostajemy jeszcze w pierwszej rundzie i mamy świetny przykład tego, że partię warcabów można wygrać nie tylko w późnej fazie gry, ale nawet w debiucie, wykorzystując co innego jak warcabowe uderzenia, których przecież w tej grze jest bardzo dużo. Świetny przykład temu dał arcymistrz z Holandii Jan Groenendijk, który zagrywa 47-42 i daje szansę swojemu przeciwnikowi się pomylić, bo przecież warcaby, jak każdy sport, jest grą wykorzystywania błędów. No i czarne co robią? Zagrywają 21-26, przez co wpadają na słynne uderzenie bomba, ale nie w takiej oczywistej, klasycznej postaci. Pauzujcie, rozwiązujcie, bo prawidłowe zagranie to 27-21 i okazuje się, że niezależnie jak czarne pobiją, białe biją w taki sposób, że zmuszają przeciwnika do bicia większości, czyli w tym wypadku dwóch kamieni. Tak akurat było w partii, w tej kontynuacji. Jan wziął trzy piony, jeszcze po jednym i został z jednym kamieniem więcej. Drugą opcją było w tym momencie pobić z 16 na 27 i kolejny raz białe biją dwa nie w tę stronę, ale właśnie z pola 32. Dlaczego? Bo w ten sposób zmuszają kamienia czarnego 23 znów do zbicia większości dwóch kamieni, dzięki czemu w ostatecznym rozrachunku zyskują piona.
Jeszcze jeden wewnętrzny pojedynek Holendrów, no bo w końcu turniej w Holandii. Białymi grała rewelacja holenderskiej młodzieży Mateo Boxum, a czarnymi Simon Harmsma. No i to nie jest ostatni przykład, który w wykonaniu Simona będziemy w tym materiale oglądać. Ciężka pozycja białych, ale Mateo przyspiesza swoją porażkę zagraniem 28-22. Szansa dla Was, żeby to rozwiązać samodzielnie, a ja pokazuję, o co chodzi. Simon oddaje dwa piony i wpuszcza przeciwnika na damkę. Wpuszczenie przeciwnika, taka idea na damkę, to bardzo ukryty i nieprzewidywalny dla wielu zawodników scenariusz, dlatego jest taki skuteczny. Jak widzicie, nie tylko przeciwko amatorom, ale również przeciwko doświadczonym zawodnikom. Następnie kolejne wybicia mają na celu przygotować drogę finalnego bicia kombinacyjnego czarnych. Damka następnie jest sprowadzana na pole 30 i po ruchu 23-29 Mateo się poddał. Dlaczego? No jedną z przykładowych kontynuacji byłoby bicie w ten sposób. Czarne biją dwa, białe muszą odbić do tyłu, ruch wraca do czarnych, które kasują damkę i kolejne trzy białe piony. Oczywiście z wygraną pozycją w partii to już nie nastąpiło, ale idea po prostu piękna. A przed nami chyba najbardziej kosmiczny ze wszystkich przykładów, które zobaczycie w tym filmie. Innym sposobem, żeby wygrywać warcaby, jest nie tylko zrobić kombinację, ale czasem paradoksalnie na nią wpaść. Co pokazał nam arcymistrz Martijn van IJzendoorn w partii z Andrew Tionaongiem, który grał białymi. Zagrał 16-21 i po 34-30 Martijn wpada na kombinację, atakując 20-25. Pozwala przeciwnikowi oddać dwa piony, trzeciego, czwartego, niezależnie jak czarne by pobiły, kasuje trzy piony na pole od damki, on tego piona wycofuje i teraz możemy sobie uświadomić, jak niesamowicie daleko i dokładnie, precyzyjnie arcymistrzowie warcabowi liczą, że w takie warianty idą. Zagrywa 21-27 i wiąże długie skrzydło białych. Grozi poniekąd wyrywaniem piona 37 i jakimś zbiciem do damki. On policzył, że właśnie tak ta partia się potoczy. Zagrywa na 14 Andrew Tiona Ong, a Martijn van IJzendoorn 18-23. I co się dzieje? Białe idą do damki, świadomie czarne je tam puszczają, a po zagraniu 12-18, kiedy te damki stawiać no, nie mogą, dlatego że odda czarny dwa piony, wykorzystując większość bicia, zmuszając białe do bicia z 37 i skończy bijąc 4 na damce na 50. Oczywiście to by były dla białych za duże straty, dlatego grają 44-39, ale ta idea z większością bicia oczywiście cały czas działa. 27-32, 2 za 2 na damkę. Materiał, można powiedzieć, jest wyrównany, ale białe mają taki problem, że jak postawią damkę, to mobilność tej damki jest bardzo ograniczona przez swojego piona na 19, który stoi i przeszkadza. Często bywa tak w końcówkach, że wasz pion może być dla was wielkim, wielkim problemem. A ta damka czarnych robi bardzo solidną robotę. Teraz jeszcze dodatkowo, gdyby próbować stawiać damkę, no to znowu pułapka taktyczna. Oddać jednego piona 18-23, wziąć 3 i mieć wygraną końcówkę. Nie mógł na to Andrew pozwolić, dlatego uciekł. 38-33, na co Martijn atakuje piona. Po zasłonięciu wykorzystuje kolejny raz większość bicia, oddając dwa przymus, Zmusza białe do bicia z 33, a nie zabrania damki do tyłu z pola 38. Teraz ma już jednego piona więcej, no a przecież mobilność białej damki wcale się nie poprawiła. Oddają jeszcze kamienia 45-40. Dlaczego? Dlatego, że gdyby znowu pokusiły się damkę stawiać, to czarne mogą chociażby oddać jednego piona i oddać damkę, biorąc damkę i piona. Jeden pion więcej, bardzo obiecująca pozycja do wygranej. W związku z tym straty białych rosną i dopiero teraz stawia damkę, no i po posunięciu 15-20, gdzie dalej ta damka nigdzie nie może zagrać, bo po prostu zostaje podstawiona pod bicie przez czarnego piona, białe się poddały. Niesamowita sprawa, jeżeli chodzi o dokładność kalkulacji, która zawsze może być dla Was przepustką do wygrywania warcabowych partii. Kolejna pozycja z czwartej rundy zawodów, no i mamy naszą rodzynkę. Kasia Stańczuk białymi w partii przeciwko Julii Bincarowskiej, reprezentantce Holandii. No i Kasia niestety nie pokazała się w tej partii z najlepszej strony. W tej pozycji zagrała 38-32 i jak możecie zobaczyć po wskazaniu silnika nie był to, lekko mówiąc, najlepszy pomysł. Ta kombinacja jest całkiem prosta, więc zachęcam Was do samodzielnego rozwiązania, bo to, co zrobiła Julia, to oddanie dwóch kamieni 23-29, bicie, bicie, ruch wraca do białych, które muszą zbić na 19 i zostaje proste wykończenie 25-30. Klasyczna idea z takich pozycji zbliżonych do rogatki, więc trochę rozczarowujące, że Kasia tak wpadła. Nie wiem jeszcze, jak ten turniej zakończyła, bo nagrywam przed jego zakończeniem, ale mam nadzieję, że finisz był znacznie lepszy niż to, co było w tej czwartej rundzie. I lądujemy w piątej rundzie, w której działo się naprawdę dużo. I co bardzo ciekawe, nie zawsze teoretycznie słabszy przeciwnik przegrywa. Co udowodnił świetnie Chińczyk o imieniu Du, a nazwiska nie będę próbował wymawiać, ale jest tam Yuan. Grał z arcymistrzem holenderskim Josem Stokelem. Oczywiście to nie jest topowy arcymistrz świata, ale ciągle to arcymistrz i żeby go pokonać, trzeba pokazać co nieco. No i Chińczyk pokazał bardzo dobre kalkulacje i szansę na wykorzystanie jednej małej luki, czyli takiej na polu 20. Natomiast nie wchodzi tutaj od razu, najpierw wymienia 27-22, a potem 37-31, robiąc takie rozwiązanie pozycji 2 za 2, zastawiając bardzo dużo ciekawych pułapek. I co się, moi drodzy, teraz dzieje? Okazuje się, że czarne nie mogą zaatakować tego piona 12-18, dlatego że po prostu białe wejdą po 2 i zrobią takie niestandardowe uderzenie rykoszet. Była już bomba, był mostek, czas na rykoszet. Białe biją 2 i dopiero teraz finalne uderzenie dające korzyść, zabranie kolejnych dwóch pionów. Co w takim wypadku czarne grać mogą? No gdyby próbowały schodzić 21-26, no to znowu wejście na 20 zaczyna działać. 12-18 w żaden sposób nie pomaga, bo po takiej sekwencji bicia prowadzi do Co najmniej piona przewagi dla białych, a teraz jeszcze po zagraniu ewentualnym 16-21 znowu mostek, odejście 32-28, oddanie dwóch i wzięcie trzech. Dlatego niemałe problemy u czarnych, które przecież nie mogą też dostawić piona 10 na 14. Dlaczego? No bo idzie wymiana 34-29, bicie, bicie, bicie. No i teraz 45-40 z bardzo prostym planem, przyjściem na pole 29, zabraniem kamienia 24. Nawet jeżeli czarne w tym czasie wejdą 12-18, no to jeszcze jakieś groźby 28-23. Wielkie problemy, dlatego że po potencjalnym przerywie, potencjalnym odbiciu 40-34, no i ten kamień po prostu zginie atakiem albo w tę, albo w tę stronę. Jos Stokel w takim wypadku zagrywa 12-17, wymienia, a to daje właśnie to potrzebne tempo Chińczykowi, żeby wejść na pole 20. Po czym Jos oddaje piona i na pierwszy rzut oka ma bardzo dobrą rekompensatę w postaci mocnego przeciążenia krótkiego skrzydła białych, ale po kolejnym zagraniu 21-26 no znowu niesamowitymi obliczeniami, kalkulacjami wykazuje się Chińczyk, który zobaczcie jaką robi kombinację, też Was zachęcam do tego, żeby spróbować rozwiązać samodzielnie. Oddaje dwa piony i kolejne dwa, wyciągając z tego czarnego kamienia z 23, dzięki czemu ma utorowaną drogę do damki. Ale po tym biciu przecież czarne mogą postawić damkę. Co robią? Tylko ta damka atakuje piona, a to daje wolne tempo, cichy ruch, który bardzo często do wygrywania można wykorzystywać. Znając kolejne zagranie przeciwnika, można przecież coś przygotować. No i Chińczyk zagrywa 30-24, potem tę damkę sprowadza z powrotem na 49, potem na 35, po to, żeby w końcu ją złapać. Oddając kolejnego piona, bijąc damkę i piona. To jeszcze nie jest łatwa końcówka do wygrania, dlatego że dwa piony mniej po stronie białych. Natomiast w bardzo łatwy sposób damkę można wykorzystać do takich długich bić. Teraz po sprowadzeniu jej na 46 czarne nie mają możliwości ocalenia piona, który zginie po poddaniu 36-31. Wydarzyło się to po posunięciu 3-8, oddanie 2, kolejny ruch, no i znowu to samo, tylko z drugiej strony warcabnicy. Zagrywa Chińczyk na 24 z planem przyjścia 25-20, a potem odsunięcia damki, albo po prostu będzie tym pionem rżnął do damki numer 2. Fenomenalny przykład wygrywania w warcaby. Kolejny przykład z piątej rundy, kolejny arcymistrzowski skalp, którego autorem jest Simon Harmsma. Już go widzieliśmy i jeszcze go zobaczymy. Jego przeciwnikiem Jitse Slump, grający czarnymi. No i od razu widać, że białe stoją lepiej, mają piona więcej, no i już są na damce, a czarne do tej damki mają do zrobienia dwa posunięcia. No i Jitse zagrywa 37-42. I to, że jest się zaraz obok damki, gdzie białe teoretycznie nie mogą tego piona wycofać, no bo przecież on pobije dwa i dalej będzie stał koło damki, nie oznacza wcale, że czarnym tę damkę uda się postawić, dlatego że kombinacyjnie Nie. Białe wygrywają. Spauzujcie, spróbujcie sami, bo to jest przepiękne, co Simon wymyślił. Oddaje 24-20, następnie na większość 29-23. Znowu nie można bić jednego, trzeba bić oczywiście dwa. Wycofuje tego piona 39-34, zagrywa na siódemkę i kiedy już poddawał prawie wszystko, oddaje jeszcze ostatniego piona po to, żeby zrobić festiwal bicia. Umiecie pobić prawidłowo? To wcale nie takie łatwe w warcabach. Raz, dwa, trzy, cztery. Na koniec damką odcina na linii głównej, bardzo ważnej, diagonali, dwa czarne piony. To jest oczywiście wygrana pozycja. Wystarczy, że damka będzie czekała, a te piony muszą się poddać pod bicie. Piękna, piękna wygrana. Ostatni przykład z piątej rundy i ostatni drugi Jana Groenendijka. Żeby wygrywać w warcaby, trzeba sprawdzać wszystkie możliwości, szans, zagrożeń, łącznie z różnymi atakami. W tej pozycji na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że nie można wchodzić 19 na 13, dlatego że kiedy czarne odejdą, białe muszą gdzieś pójść do przodu. No nie pójdą tutaj oddając piona, tylko pójdą na ósemkę, a wtedy czarne wykorzystują kolumnę, bardzo silną formację, więc to bardzo ważny element gry. 27, 22, 18 do zrobienia ukrytej kombinacji, oddania jednego i wzięcia dwóch w kierunku do tyłu, dlatego ona jest taka ukryta. Ale nie przeliczył tego przeciwnik, przeliczył to dobrze Jan, bo w tej pozycji wystarczyło zagrać 34-30, oddać dwa piony i kiedy znowu znamy kolejne posunięcie przeciwnika, będzie bił z 18 na 9, wystarczy wejść 24 na 19. Oddaliśmy dwa, oddajemy trzeciego i bierzemy 3. I teraz grozimy tym, że zaatakujemy na 32 piona stojącego na 27 i go zbijemy znowu albo do przodu, albo do tyłu. A jeżeli on ucieknie, to wychodzimy 26, dochodzi do kolejnej wymiany. Na warcabnicy zostają tylko po 4 piony i zobaczcie, ten 21 ma prostą drogę do damki, a czarny do damki nie ma się jak przedostać. Piękna wygrana. Wędrujemy do rundy szóstej, gdzie Itse Slump dał nam szansę pokazać się ze strony wygrywającej, a nie tak jak wcześniej przegrywającej. No i co? W warcaby warto grać ostro, nieszablonowo, niestandardowo. Na taką grę będą bardzo często decydowali się arcymistrzowie, nawet w swego rodzaju blefie. Mogą nie wiedzieć, czy dana pozycja jest dobra, ale liczą na to, że szybciej przeciwnik się w niej pogubi. Tak jak się pogubił Andrew Tiona Ong. Ta pozycja naprawdę nie jest straszna, natomiast chyba miał duże obawy tego, że braknie mu przestrzeni do gry Andrew i postanowił przełamać pozycję z kamieniem 33, co robiąc? Oddając piona i go atakując. Na pierwszy rzut oka wygląda wszystko spoko, ale znowu, kiedy białe znają kolejny ruch czarnych, mogą przygotować jakąś niespodziankę i ona w tym wypadku była całkiem prosta. Wykorzystujemy przy tej kombinacji dwie idee. Już ten cichy, wolny ruch, o którym mówiliśmy sobie wcześniej, i znowu wpuszczenie przeciwnika na damkę. Ta damka jest na biciu na pole 21, wystarczy tylko dostawić na 26 i zgarnąć dwa piony, właściwie piona i damkę, stanąć na pole od przemiany damkowej. No i to jest pozycja dosyć prosta do wygrania.
Dziesiąty przykład, jak wygrywać w warcaby z szóstej rundy turnieju, a w nim dwóch znanych nam już aktorów. Jan Groenendijk po tej dolnej stronie, czyli od czarnych, a Simon Harmsma białymi. No i to jest naprawdę prawdziwa truskawka czy wisienka na torcie. W warcaby gramy tak, żeby przewidzieć następny ruch przeciwnika. Jeżeli jesteśmy w stanie na ten ruch zastawić jakąś pułapkę takim w miarę logicznym, normalnie wyglądającym naszym ruchem, to jest perfekcja do tego, żeby przeciwnik popełnił błąd. Skoro oglądaliśmy już dwie pozycje, w których Simon pięknie wygrywał, Jan również, ale pokonać przeciwnika, który gra dobrze kombinacyjnie, dzięki grze taktycznej, czyli kombinacyjnej, coś niesamowitego. Jan zagrywa 11-16, zostawia na swoim miejscu piona 5, co najbardziej zastanawia w tej pozycji. No i naturalnie wyglądającym ruchem dla białych, które mają dosyć mocno przeciążone krótkie skrzydło, jest zagrać 43-38, dostawić po prostu serię różnych kolumn, silną strukturę. I tak właśnie zagrywa Simon Harmsma. Nawet na pierwszy rzut oka, jak patrzycie na termometr, komputer nie widzi tej kombinacji. Dopiero zobaczę ją za chwilę. Jan Groenendijk oddaje 16-21, no i dopiero teraz ruszyło w stronę przewagi dla czarnych. Bicie. Oddajemy kolejnego piona. Oddajemy jeszcze jednego. Bierzemy dwa. Białe biją. Czarne biją. Białe odbijają. I teraz raz, dwa, trzy, cztery. Pion, który bije przez pole damkowe, ale może bić dalej jako pion, zostaje pionem. I finiszują czarne, bijąc cztery piony na damkę. I sztuką niesamowitą jest nie tylko kombinację zostawić, zrobić, ale jeszcze doliczyć, że w tej pozycji to będzie pozycja wygrana. Trwało to chwilę, ale koniec końców po kolejnych kilku, prawie 10 ruchach białe tracą kamienia, a potem dochodzi do sytuacji, w której damka odcina je na linii trójnika, no i Simon Harmsma się poddaje. Kawał niesamowitej roboty ze strony Jana Groenendijka. Myślę, że ta pozycja trafi do kilku książek. I to wszystko, co miałem przygotowane dla Was w tym materiale. Napiszcie proszę w komentarzu, który przykład spodobał Wam się najbardziej. Z góry dzięki za każdą łapkę w górę i subskrypcję kanału Warcaby. Widzimy się w kolejnym materiale. Cześć!